Cześć, jesteśmy w okolicach Czerwińska nad Wisłą, na Zagłębiu Truskawkowym, w rodzinnym gospodarstwie Kuby. Cześć Kuba.
Witam.
Jest to pole truskawek, na którym zastosowaliśmy nasze produkty, ale zanim przejdziemy do szczegółów, to ja bym chciał, żeby Kuba powiedział historię, jak trafił w ogóle na produkty Valagro czy Syngenta i jak to się zadziało, że jesteśmy tutaj dzisiaj.
To się okazało, że szukaliśmy z tatą razem biostymulatorów, ale tutaj czegoś nowego, czegoś sprawdzonego. I wpisałem po prostu <laughs> śmieszne, ale do czata GPT i on powiedział, że jest taka firma jak Valagro. Potem się okazało, że przejęła to Syngenta. <laughs> Mailowo się skontaktowaliśmy i jakoś nasza współpraca na przetestowanie na tym polu tych produktów się <laughs> na razie chyba wydaje mi się, że udało, no, tak jak widać. <laughs>
Jeśli chodzi o szczegóły, to tak, na tym polu były zastosowane trzy produkty: MC Cream, Benefit PZ i wapno w płynie Calbit C.
Kalbit.
MC Cream działa w ten sposób, że biostymuluje fotosyntezę i ona pracuje na maksymalnych obrotach niezależnie od tego, co się dzieje w pogodzie. Chodzi o to, żeby asymilacja w liściu była na maksymalnie wysokim poziomie i żeby to, co wyprodukujemy w liściu, co roślina wyprodukuje w liściu, czyli wielocukry, produkty zostały wepchnięte w owoc, żeby truskawka rosła. Jednocześnie zastosowanie Benefitu PZ powoduje to, że stymulujemy podziały komórkowe w roślinach i owoce są w tym momencie ładnie skalibrowane. One są duże, rosną duże. Jednocześnie kalibracja jest wyrównana, bo tak jak widzicie, te owoce tutaj praktycznie jedna w jedne są tego samego wymiaru, a jednocześnie też bardzo ładnie się wybarwiają.
I dojrzewają tak, że duże, tak?
One <clears throat> równomiernie, zobaczcie, od szypułki aż po tutaj czubek truskawki, one są równo wybarwione. Czyli Kuba tak, był zastosowany MC Cream z Benefitem PZ dwa razy, czyli pierwszy raz, potem drugi raz po tygodniu.
Tak. Dwa razy. Po tygodniu, tak.
I następnie zastosowaliście jeszcze Calbit C, czyli nasze wapno w płynie na kompleksowane LSA, czyli ligninosulfonianami, żeby zbudować owoc, jego trwałość i walory smakowe i przechowalnicze.
Tak. Tak, trzy razy.
Tak? Czyli trzy zabiegi jeszcze Calbitem C w dawce 3 litry na hektar.
Trzy razy. I jeszcze chyba 3 litry na hektar. Zbieramy już tutaj, nie wiem, chyba trzeci czy czwarty raz. Jak na razie to jest zbiór jednakowy, jak pierwsza była, tak i do tej pory są tej samej wielkości. Nie widać, żeby to miało zamiar jak na razie zdrobnieć. Na pewno zdrobnieje, ale na razie jest w porządku. I tak równomiernie dochodzi. Nie ma takich, że tam na początku wielkiej zaraz drobniało albo coś się działo. Na razie jest stopniowo, że tak jak na rumbę to jest w porządku.
Czy jest różnica między, załóżmy, kalibracją, wyglądem w stosunku do lat ubiegłych?
Znaczy, no powiem szczerze, że tak nie było jeszcze nigdy u nas takiej wielkości truskawki i tak równej. Zawsze tam no, były też ładne, wiadomo, są i brzydkie, ale jest dosyć taka bardzo równomierna ta truskawka.
Zresztą my to już tutaj testowaliście. My zobaczcie te owoce i one naprawdę pięknie wyglądają.
Jest taka zbita, zwarta, tak?
Są pięknie zbudowane, bo jest zbita, zwarta. To jest efekt stosowania Benefitu PZ przede wszystkim, tak? Że ona oprócz tego, że jest zbita, zwarta, to ona też się lepiej przechowuje, tak? Bo owoc się tak nie ugniata. I naprawdę jest dobra. Miód malina, słuchajcie.